Analiza indeksów WIG dwadzieścia, DAX i S and P. Witam, zapraszam Państwa na komentarz wideo. Tradycyjnie rozpocznijmy od WIG dwadzieścia i też ponownie od takiego ujęcia trochę bardziej średnioterminowego, choć cały czas pozostajemy na wykresie w skali dziennej. By przedstawić ogólny kontekst, warto przypomnieć o wcześniejszym przełamaniu eksponowanej przeze mnie strefy wsparcia dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt siedem, gdzie między innymi koncentrowały się projekcje prowzrostowej formacji symetrycznej A B C D. W następstwie tego zanegowania strefy wsparcia doszło do konfrontacji w kolejnym ciekawym, ważnym korytarzu cenowym, bardzo szerokim zresztą przedziale cenowym dwa tysiące dwieście czterdzieści osiem do dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt, gdzie między innymi wypadają dwa zniesienia sześćdziesiąt jeden i osiem poprzedniej hossy i zniesienie sto trzynaście procent ostatniego impulsu popytowego. To, co może niepokoić, to takie bardzo niemrawe, enigmatyczne działania obronne podejmowane tutaj przez, przez popyt. Widać zresztą, że indeks ma problem z przedostaniem się ponad zakres przełamanej wcześniej strefy dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt siedem, która działa w tej chwili na zasadzie takiej zmiany biegunów jako, jako zapora podażowa. A w tym kontekście, skoro mowa o zaporach podażowych, warto zwrócić uwagę, że kluczowym oporem, krótkoterminowym węzłem podażowym pozostaje jednak strefa dwa tysiące trzysta dwadzieścia trzy trzydzieści dwa, wytyczona na bazie zniesienia osiemnaście i sześć całego impulsu podażowego, gdzie również przebiega wiarygodna czerwona median line. Nie wystarczy zatem z, przedrzeć, przedrzeć się ponad zakres dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt siedem, by można było powiedzieć, że trend spadkowy na WIG dwadzieścia uległ odwróceniu. Co więcej, nawet zanegowanie węzła dwa tysiące trzysta dwadzieścia trzy trzydzieści dwa nie uprawniałoby jeszcze do formułowania tego typu opinii, natomiast no, układ ter-, krótkoterminowy układ techniczny wykresu na pewno by się poprawił. W tej chwili jednak istnieje realne zagrożenie przełamania zniesienia sześćdziesiąt jeden i osiem, co powinno implikować ruch w kierunku kolejnego przedziału wsparcia dwa tysiące dwieście sześć do dwa tysiące dwieście trzynaście. To zagrożenie wynika właśnie z tego prostego faktu, że obóz byków w bardzo pasywny sposób tutaj inicjuje te działania obronne w tym dość kluczowym węźle popytowym. Tego samego nie można powiedzieć natomiast o indeksie DAX. Widać bardzo, bardzo długa, wyrazista akcja, czy może bardziej korpus świecy symbolizujący właśnie takie ofensywne nastawienie popytu, w efekcie czego znaleźliśmy się na DAXie ponad zniesieniem trzydzieści osiem i dwa całego impulsu podażowego. W tej chwili zwróciłbym jednak uwagę na strefę siedem tysięcy siedemset czterdzieści siedem tysięcy siedemset pięćdziesiąt. Jest to stosunkowo istotny krótkoterminowy opór, natomiast przewagę techniczną w ujęciu takim właśnie intradayowym, krótkoterminowym zachowuje w tej chwili obóz byków. I ta sytuacja Nie zmieni się, jeśli notowania indeksu będą utrzymywać się ponad strefą siedem tysięcy pięćset sześćdziesiąt siedem tysięcy pięćset siedemdziesiąt pięć, dos-, dość istotny przedział wsparcia Fibonacciego. I indeks S and P. Tutaj doszło do przełamania przede wszystkim strefy tysiąc pięćset pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt jeden, zbudowanej na bazie dwóch zniesień trzydzieści osiem i dwa, sześćdziesiąt jeden i osiem. Widzimy, że w następstwie tego przełamania indeks dotarł wczoraj do kolejnego eksponowanego przeze mnie węzła tysiąc pięćset siedemdziesiąt osiem tysiąc pięćset osiemdziesiąt. Zanegowanie tej strefy to według mnie zapowiedź powrotu indeksu w okolice ostatniego szczytu cenowego, mniej więcej poziom tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt siedem. Ważną rolę wcześniej odegrało, odegrały właściwie dwie linie. Ta niebieska linia kanału trendowego, wewnętrzna linia trendu i przebiegające tutaj gdzieś w okolicy zniesienie dwadzieścia trzy i sześć całego impulsu popytowego. W tej chwili dobrze by było, żeby w sensie technicznym, czy też dla wizerunku technicznego wykresu, by ta strefa oporu tysiąc pięćset siedemdziesiąt osiem osiemdziesiąt została zanegowana, bo gdyby popyt tutaj zaczął się wahać, dodatkowo indeks znalazłby się poniżej tysiąc pięćset pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt jeden, no, wzrosłoby prawdopodobieństwo ukształtowania się jednak na wykresie takiej dość podręcznikowej formacji głowy, głowy z ramionami. No ale to by była tylko taka, powiedzmy, wstępna wskazówka yy, zapowiadająca możliwość odwrócenia trendu. Yy, większe znaczenie nadal przypisywałbym jednej jednak kluczowej zaporze popytowej Fibonacciego tysiąc pięćset dwadzieścia tysiąc pięćset dwadzieścia trzy. Na razie trzeba to obiektywnie stwierdzić, przewagę na rynku amerykańskim cały czas zachowuje obóz byków. Dziękuję bardzo.